Nareszcie! Mleczne Prince Polo X X L. Nowy, zaskakujący smak. Prince Polo Mleczne X X L. Tylko teraz zaskakująca, promocyjna cena. Skorzystaj z okazji.
Nowa Rexona Active. Nawet w najbardziej stresujących sytuacjach. Przeciw poceniu się, przeciw przykremu zapachowi. Nowa Rexona Active z naturalnymi przeciwutleniaczami.
Magnum. Życie to sztuka wyboru. Teraz dwie nowości. Magnum brzoskwiniowe i Magnum Double czekoladowe.
Farby, które nie pokrywają siwych włosów. Z tym już koniec. Zmień farbę na Belcolor z Laboratoire Garnier. I nareszcie masz wspaniały kolor bez śladu siwych włosów. Zmień kolor na piękny. Belcolor gwarantowany przez Laboratoire Garnier.
Ale tak uderzył. Wtedy właśnie zobaczyłem Wojtka. Widzieliśmy to wszystko z góry. Parę sekund i miałbym go. Kilka sekund. Chyba z pięć kilo ważył.
O, Wojtuś, Wojtuś. Panowie, ryba by na mnie postawiła.
Lech. Nie jedno razem.
Tomcio Grubasek dostaje w spadku fabrykę części samochodowych. To grozi poważnym kataklizmem, bo chłopakowi wyraźnie brakuje piątej klepki. Jego nieziemskie pomysły doprowadzają do szału całe miasto. Tomcio Grubasek. Włącz Polsat i baw się dobrze. W piątek piętnastego czerwca o dziewiętnastej pięć.
Jestem przekonana o tym.
Trzy, cztery.
Naruszyli regulamin, podstawową zasadę dwóch światów. Weszli na mostek.
Ej, no jeszcze to nie wyrzucą nas, zrozumiesz?
Co spotka uczestników gry za złamanie zasad? Dwa światy dziś o dwudziestej czterdzieści pięć.
Mam milion złotych i tylko osiem pytań. Odpowiesz, milion jest twój. Możesz to wygrać. Chciwość masz, to grasz. Tylko w Polsacie. Sobota, godzina dwudziesta. Chciwość, czyli żądza pieniądza.